Nowy patch 16.1b wpada dziś w nocy na serwery. Ten mini patch prawdopodobnie zabawi z nami aż do końca roku, więc lepiej wiedzieć, co tam Riot ugotował, bo meta może się wywrócić jak moje LPki po północy. Bilgewater, nerf. Koniec autowina po trafieniu dublona i nerfik na early nagrody z trzema Bilgewater. Yordle, duży nerf na 6. Oj, serio, za dużo szaleli. Nawet każdy je grał, przechodząc w fast dziewiątkę. Ionia, w końcu buff, bo aż bolało patrzeć, jak tam nic nie działało. Jedynki. Rumble, Lulu, buffy, w sumie zasłużone po tym, jak Yordle oberwali, no i Blitz też lekko w górę. Dwójki. Teemo, kolejny Yordle z rekompensatą. Trynda, Rek'Sai, Yasuo, też buffy. Dziękujemy Rito. Trójki. Darius, Jinx, Malzahar, buffy. Meta naprawdę szykuje się do obrotu o 180 stopni. Forkosty. Diana dostaje nerfa, taki w sumie jeden z niewielu nerfów, ale spokojnie, dalej jest OP. Nidalee, buff, ale to wciąż za mało, żeby ktoś się naprawdę chciał zagrać. Kai'Sa, buff. Czekajcie, czy oni zbuffowali trzy jednostki z naszych Voidów? No XD, nie? <laughs> Legendarki. Tu dużo zmian. Nerfy Kindred, Fiddlesticka, Luciana z Senną i Sylasa. Za to buffy tych niegrywalnych może teraz będą broken, czyli Aurelion, Ryze i Zaahen. Jak chcesz być przed metą, to zostaw suba. Będę prowadził cię przez te świąteczne, balansowe turbulencje. Pozdro.